Paczka do mnie przyszła, nie jest żadna współpraca. Zamówiłam sobie patelnię, słuchajcie, i miesiąc czasu na nie czekałam, bo nie przeczytałam, że jest taka długa wysyłka, taki długi czas oczekiwania. Jestem bardzo ciekawa. Przede wszystkim jak one będą się sprawdzać, bo jak na razie to jestem na etapie w poszukiwaniu idealnych garów i stwierdziłam, że zamówię sobie na początek patelnię z tej firmy, przetestuję i jak będzie ok, to sobie zamówię garnki. Dobra. Numer jeden.